Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, dzisiejszy temat, to co chcę Wam dać i podzielić się z Wami, dotyczy w równym stopniu jak mężczyzn, tak i kobiet. Jak młodzieży, tak i starszej młodzieży. Dlatego, że teraz to jest powszechne dla ludzi świadomych. Dlatego, moi drodzy, wiem, że na moim kanale świadomi ludzie czasami wchodzą nie do końca świadomie, ale też niech pobierają wiedzę, nawet jeżeli ona z nimi jeszcze nie rezonuje. A temat będzie dotyczyć właśnie relacji damsko-męskich i takie pytanie drugiej osoby, czyli płci przeciwnej, jest dla wielu osób już zamknięta. Naprawdę, już tego nie potrzebuję od słowa w ogóle. Nie ma już zwierzęcych instynktów. Kwestia związków partnerskich to jest kwestia braterskiej przyjaźni i czasami komfortowej komunikacji. Ponieważ zawsze chcesz być w duchu, zawsze z Bogiem, zawsze w Nim, w niej, być jedynym w Nim, z Nią i czuć ich bliskość i swoją jedność ze źródłem wszystkiego, co w ogóle istnieje. To znaczy ze swoją istotą prawdziwą, być w pewnym kontakcie, badać siebie od wewnątrz, swoje komórki, przywracać swoją pamięć komórkową, stale ją oczyszczać, rozpakować sygnały z domu, skąd przyszliśmy. Zdobywasz wiedzę, prawdziwą wiedzę z wewnątrz siebie. Tam są wszystkie odpowiedzi na pytania, które Cię interesują. Kochasz wszystkich, ogólnie wszystkich, znajdując w sobie miłość do siebie jako jedynego. Kochasz Boga w sobie, siebie w Bogu, siebie jako część całej ludzkości i całą ludzkość w sobie, każdego z ludzi jako siebie samego. Doświadczasz bezgranicznej miłości do wszystkiego, co istnieje, rozpuszczając w nim wszystkie niedoskonałości.
Dlatego skupiaj się tylko na tworzeniu, na szczęśliwych chwilach wokół. Pomijasz negatyw, nie przywiązujesz go do siebie. Z czasem nie pozostanie go w twojej osobistej rzeczywistości. Cała uwaga skierowana jest tylko na radość, na ciszę, na twórczą kreatywność. Z biegiem czasu wszystko, co tworzysz w środku, widzisz i na zewnątrz. I ludzie są inni, i sytuacje wokół nich są tylko szczęśliwie. I przyroda zmienia się na naszych oczach. To tak, jakbyś był w bajce. Ale jednocześnie inna przychodząca osoba może zobaczyć zupełnie coś innego ze względu na swoje wewnętrzne spostrzeżenie i doznania, przywiązanie do informacji i co kręci się i kręci się u tego człowieka wewnątrz. Różne poziomy wibracji, nie odwracasz się, nie reagujesz. Każdy ma swoją drogę, swój wybór. Ty swoją przeszedłeś. Poziom świadomości zmienił. Musisz mieć dużo czasu na życie, ponieważ nic, co nie odpowiada twoim wibracjom, nie jest już przyciągane, jeśli nie koncentrujesz uwagi. Puszczasz wszystko. Obserwując od wewnątrz wszystko wokół w osobistej rzeczywistości, zauważ, kto próbuje zwrócić twoją uwagę. Z czasem zaczniesz zauważać, że to wszystko bezpośrednie wskazówki, gdzie iść dalej, co jeszcze zmienić w sobie. Widzisz w nich siebie, milcząco. Każde twoje słowo jest świadome, każde. Każde słowo jest twórcze dla wszystkich, jak i dla ciebie. Uświadamiasz, pracujesz dalej. Cały czas tylko ze sobą. I twój świat się zmienia, już się zmienił. Jesteś zarówno obserwowany, jak i obserwator w tym samym czasie. Sam za sobą. Wszystko inne poza twoją strefą percepcji jest też całościowym systemem. Jest ci łatwo i tylko łaska, spokój, błoga radość w środku. Nic lepszego nie bywa. Bardzo ważne jest, aby zawsze przebywać w odosobnieniu, mieć przestrzeń osobistą, w ciszy, w całkowitym spokoju, komunikować się z naturą, Widzieć słońce i niebo. Wtedy kwestia osobistej siły jest kwestią własnego spokoju i zdolności do głębokiego relaksu w chwili tu i teraz. W całkowitym braku myśli i obrazów, w zdolności do życia bez jedzenia i wody niosących destrukcyjne informacje. Wodę można oczyszczać niezależnie za pomocą słów o wysokich wibracjach. Jedzenie ma być tylko zdrowe. Dwoistość jest całkowicie przezwyciężona. Męskie i żeńskie, czarno-białe, zło i dobro. Zrozumieniem pierwszego jest częścią drugiego, a nie przeciwieństwem. Na przykład białe światło rozkłada się na białe, niebieskie, czerwone, żółte, zielone, czarne, gdzie czarny to tylko część bieli, jedna mała część. Zło jest małą częścią dobra, ponieważ dobro jest wszystkim, wszystkim, co jest, nie jest przeciwieństwem zła. I dokładnie tak jest. I dokładnie tak jest, kiedy uświadamiasz sobie, że wszystko jest w tobie. To druga osoba płci przeciwnej nie jest niezbędna do codziennego życia. Po prostu jest. Dobrze. Nie ma też dobrze, bo wszystko jest w tobie. Przerobiłam to ze swoim bliźniaczym płomieniem, kiedy rozpoznali nas 6 lat temu. Uświadomiłam sobie, że on nie musi być fizycznie przy mnie, że on jest we mnie, jest częścią mnie, że wszystko jest we mnie i fizyczne uzależnienie od drugiej osoby absolutnie nie jest potrzebne przy uświadomieniu, że jesteś całością, a ja jestem całością. Widzimy się, czasami słyszymy się, czasami widzimy się, ale zawsze On jest we mnie. Ja myślę, że wy rozumiecie, co chcę wam donieść. I wam tego życzę. Bądźcie całością. Wszystko jest w was. Nie jest potrzebna do szczęścia druga osoba. Do szczęścia jesteście potrzebni sami sobie. A druga osoba to tylko miły dodatek do was, kochanych. Wam życzę tego miłego dodatku i całości siebie. Z wami była Irina.